Dzisiaj mamy w miarę piękną niedzielę. Co prawda wiatr mocny, ale słoneczko świeci, także zabieramy się za montaż przetwornicy. I właśnie, mamy przetwornicę i tą oto przetwornicę chciałbym zamontować. No a teraz nie wiem, czy to będzie widać, ale tak. Tutaj na dole mam cały taki zestaw bezpieczników, kabli, skrzyneczek i przetwornicę chciałbym umieścić tam obok, o, obok tej skrzyni bez bezpieczników. No, tam trzeba będzie przykręcić płytę, bo póki co nie ma do czego tej przetwornicy przykręcić. Tam było zrobione miejsce tylko i wyłącznie na skrzynkę z okablowaniem do świateł drogowych. A druga skrzynia to jest skrzynka taka rozdzielcza z bezpiecznikami typowo tam na 230. Jest wstawiony jeszcze ten rozdzielnik, tak, prądowy, czy jak to tam się nazywa. Docelowo to ma być tak zrobione, że po podpięciu się gdzieś tam na polu kempingowym, czy gdzieś po włożeniu wtyczki z zewnątrz do przyczepy, cały system ma się przełączać typowo na zasilanie z zewnątrz, a docelowo on ma chodzić tylko na akumulatorze i przetwornicy. O, przekaźnik to się nazywa. Przekaźnik tam jest wstawiony, ale on jeszcze nie działa. Mam schemat rozrysowany, jak to wszystko popodłączać. No ale to wymaga też jeszcze trochę czasu i no jeszcze nie teraz. Jeszcze chwilę to musi poczekać. Na razie zrobimy to po prostu podłączając przetwornicę typowo tam do gniazdka i odłączając ją, i to po prostu będzie tak działać. Zresztą zaraz zobaczycie. To ja się zabieram do pracy, bo muszę jeszcze trochę prądów tu rozwinąć, żebyśmy mogli tutaj dociąć tą płytę. No i przygotować sobie, muszę ten materac zdjąć. No jest trochę przygotowań. Dobra, to widzimy się potem. Nie no, wieje dzisiaj niesamowicie. Nie, Zosiek? Trochę wieje. Dobra, idziemy po kable, po prąd. Tyle wystarczy.
I rozwijamy. Dum, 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 dum. Dobra, kabel rozwinięty. Teraz trzeba materacę przerzucić tam do góry. Też będzie wesoła zabawa. <laughs> Dobra, materace zdjęte. No powiem wam, że to jest mega mała przyczepka. Nie ma jak z tym tutaj wszystkim wywinąć. Zresztą sami zobaczcie, jak to wygląda. <laughs> O, upchałem ile się dało, także. No to co, bierzemy się dalej do pracy. A no jeszcze wam pokażę, bo chyba na ostatnim filmie, z tego co pamiętam, nie było tego już pokazanego, bo jeszcze nie zdążyłem tego dokończyć. Ale już cała instalacja solarna jest dokończona. Także zobaczcie. Tu mamy plus wpięty od regulatora. Tu jest z drugiej strony minus. Na szczęście te klemy były takie fajne, że po obu stronach mają takie wpusty, gdzie można sobie no właśnie w ten sposób kable podłączyć. I tu mamy kabel, który będziemy wykorzystywać dzisiaj do przetwornicy. Ale to potem jeszcze wam pokażę ten solar tylko. Dobra, to zamykamy. I teraz tak. Cały regulator działa. Pokazuje ładowanie akumulatora i jest pokazany także odbiór. I tu są podane także różne wartości. Ustawiłem to w formie takiego tam pokazu. Oczywiście tu można sobie to zmieniać, ustawiać dowolnie. Ten regulator jest jeszcze wyposażony w co? W Bluetooth. Bluetooth i jest aplikacja do tego, można to pobrać. Co prawda to działa na krótkim zasięgu, ale jak sobie siedzimy przed przyczepką, to spokojnie ten Bluetooth łapie i parametry można sobie sprawdzić. Do tego zamontowałem także, nie wiedziałem w sumie, gdzie to zamontować, bo to jest takie przykręcane w sumie na jedną śrubkę i nie miałem w zasadzie pojęcia ani koncepcji, gdzie by to zamontować, więc zamontowałem tutaj. Puściłem po prostu te dwa kable, one sobie idą tutaj dołem i tu wychodzą.
Tu są podpięte. Sprawdzaliśmy, no na razie się trzyma, no na taką jedną małą śrubkę, taką cieniutką, żeby się nie przebić tutaj, ale wieje na zewnątrz. No i tak to wygląda. Tak jak ostatnio chyba na filmie zakończyłem wyprowadzonymi tylko kablami od solara, no to tak to wygląda. Schludnie, czysto. Myślę, że wyszło dobrze. No i podpiąłem także czujnik temperatury. Nie? On tu będzie, któreś wskazanie to będzie temperatura ogólnie, nie? No, póki co ładowaliśmy tutaj telefony. Ja ładowałem swoje tam elektroniczne tam papierosy. Jeszcze prądu nie zabrakło. Zobaczymy dzisiaj. Teraz go odpaliłem, bo na jakiś czas wyłączyłem to wszystko, całą tą instalację. I zaczęło, widzę, elegancko ładować, solar działa. No, tak to wygląda. Koncepcja odnośnie prowadzenia kabli, no to one idą sobie tutaj. Ja całą tą tapicerkę tutaj zdjąłem z góry i po prostu przyczepiłem tutaj kable, <laughs> zakleiłem to tapicerką, tak aby to nie bimbało, nie dyndało nigdzie. I one są wpuszczone tam z tyłu za tą szafkę, tak, no. Ale tutaj już się ślad <laughs> urywa i one sobie idą luzem, tylko tutaj je spiąłem śrubką, żeby one nie wypadły, tylko są tak zabezpieczone. Na razie idą sobie luzem tutaj do dołu i tam też są puszczone luzem aż do wyjścia do akumulatora, także na to też przyjdzie jeszcze czas, żeby to jakoś normalnie obrobić. No i bezpieczniki, lampę włączę. Bezpieczniki, no to już chyba pokazałem w ostatnim tym filmie. O, bezpieczniki wyglądają. O Jezu, tutaj pełno talerzy. O, wyglądają tak. I kable wszystkie idą od dołu. No tak, jeszcze warto by tu posprzątać, ale też kiedy indziej. Dobra. Bierzmy się za przetwornicę. Powiem wam, że wieje dzisiaj solidnie. To już nie są te letnie temperatury, które były jeszcze tam, no, z tydzień, dwa tygodnie temu przynajmniej.
Wszyscy się przyzwyczaili do takiego ciepełka, a tu już trzeba w bluzie chodzić, bo już zimno, także bierzemy się za robotę, bo czas ucieka. No i słuchajcie, sprawa wygląda następująco. Tutaj mam wyciągnięte kable, które zaraz po otrzymaniu akumulatora i po zamontowaniu go wyciągnąłem. Kable są stosunkowo grube. Będę potrzebował takich końcówek, muszę je zarobić, zaklepać, nie wiem, jak to się tam mówi. Mam do tego specjalne urządzonko, taki zagniatacz. No i trzeba zarobić końcóweczki, żeby można było sobie tutaj na przetwornicy zakręcić to wszystko. No, akumulator mam pod prądem, więc będę musiał zarabiać osobno i izolować to od razu, albo rozłączyć cały układ. No dobra, zobaczymy. Biorę się do pracy, jedziemy. Dobra, wszystko przygotowane. Teraz czas wyciąć płytę tutaj, żeby ją przykręcić. I do tej płyty będziemy przykręcać przetwornicę. Lecimy.
Przymierzyłem. Będzie wyglądać mniej więcej tak. Tu złapiemy na wkręty górą. Będzie się trzymać. Tu nic więcej nie potrzeba. Jedynie jeszcze gdzieś tutaj zrobię otwór na takie gniazdko. Zrobimy tu gniazdko takie podwójne. I tu będziemy podłączać całą resztę. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Lecimy. Jako że dzisiaj niedziela, to gniazdka już mi się nie uda nigdzie kupić, także zapożyczymy sobie te oto tutaj od lodówki. Tu jest podwójne, niepotrzebne. Zrobimy tu rozgałęźnik taki fajny. I te gniazdko wyląduje właśnie z tamtej strony. No to zaczynamy. No i tak, chwilowo nastąpiła zmiana koncepcji, bo niestety nie odkręcę tego gniazdka, które jest tam za lodówką, bo okazało się, że są mi potrzebne oba gniazdka. Jedno do zasilenia tego sprzętu grającego, a drugie do lodówki. A poza tym, odpinając tamte gniazdko, odłączyłbym to, bo wyprowadzenie z tamtego gniazdka na dole jest właśnie do tego. Także tutaj będę musiał zamontować osobne, podwójne, nie wiem, jutro może podjadę, kupię. Chciałem dziurę wykręcić tutaj na nie, ale niestety bateria mi się we wkrętareczce skończyła. <clears throat> Wyczerpała się, dlatego prowizorycznie zrobiłem coś takiego póki co, żeby sprawdzić, jak to wszystko działa. Później kabel z tej końcówki będzie wyciągnięty i tu zamontujemy już zwykłe gniazdko podwójne z ramką. Podłączymy i docelowo tak to będzie wyglądać. Póki co mamy coś takiego. Zamontowałem już wtyczkę. Na takim sztywnym kablu to, o Jezu, udręka, ale da radę. Tak więc teraz montuję przetwornicę i no i co? I chyba będziemy podłączać już to wszystko powoli. To do potem. No i zobaczcie, przetwornica zamontowana. No trochę szkoda, że kurczę, muszę na tym zostać póki co, ale no nie ma wyjścia. Ech, no dobrze, przetwornica jest. To teraz trzeba by ogarnąć Całą resztę poskładać wszystko i sprawdzamy. Aha, najpierw jeszcze, żeby ta przetwornica chodziła, to w instrukcji piszą, żeby odpiąć ładowanie solarem. Także odpinamy bezpieczniki od panela <laughs> i sprawdzamy przetwornicę. Trzeba ją przykręcić do akumulatora i zobaczymy, czy działa. No dobra, słuchajcie. Przetwornicę odpaliłem. Światełko się świeci. Nic nie wybuchło. Nic się nie pali. Kable zimniutkie. No to co? Robimy teścik. Sprzęcior chodzi. Lodówka. Nie wiem, czy słyszycie, ale ja agregat słyszę. Słychać, jak chodzi elegancko. Także, że tak powiem, mission complete. No i tak to wygląda. Coś tam zrobione. Ważne, że to wszystko chodzi, działa. Ale jednak podczas pracy tej przetwornicy nie będziemy mogli korzystać z ładowania solara. No nie wiem, no jeszcze muszę zgłębić ten temat. Jestem ciekaw, czy to faktycznie ta przetwornica może się uszkodzić. No ale póki co jest panel odłączony. Jak wyłączę przetwornicę, to podepnę go jeszcze raz. Niech ładuje dalej. No i co? Pozostaje tutaj pozwijać te wszystkie bambetle, cały ten bałagan. No i jutro trzeba będzie podjechać po gniazdko i tam zamontować je. No, to ja się zabieram za sprzątanko. I co? Widzimy się później w podsumowaniu. Hejo. No, także temat przetwornicy załatwiony. O, słychać maluchy, jak się bawią. <laughs> No ale co, będziemy kończyć. Czekamy jeszcze cały czas na Webasto, które no gdzieś tam idzie, idzie, idzie i dojść nie może, no ale to no długo, długo, długo schodzi. Zamówione z Chin czy skądś tam. No już powinno w przeciągu 2 tygodni niby być, więc będzie co robić znowu. Także. A dzisiaj to wszystko. Bałagan posprzątany, robota wykonana. Wszystko działa. Jeszcze tylko te gniazdko zrobię i już będzie picobello. Także trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Cześć!